Idę, zesram się z bólu i wyjdę Dobra to co chodzić? No chodź. Stawcie subskrypcję Marek głębiej, głębiej, jeszcze chwila Siema, jestem Marek. Dzisiaj wy widzowie decydujecie o całym moim dniu, ponieważ porobimy sobie ankiety na Instagramie, w których będziecie musieli odpowiadać, czy mam wybrać to, czy mam wybrać to. Ale o tym przekonacie się już w dalszej części filmu. W każdym razie to tylko i wyłącznie w waszych rękach leży, czy ten dzień będzie dla mnie udany, czy będzie totalnie spieprzony. No i przy okazji przekonam się, czy moi widzowie są hamami dla mnie. A skoro już jesteśmy przy tematyce Instagrama, to koniecznie odwiedźcie mojego Instagrama oraz Instagrama kamerzysty. Pierwsze pytanie jest takie, mam się ubrać dobrze, czy mam się ubrać jak wie? Wieśniak. Zaraz kamerzysta doda na Insta Story Posta, masz kamerzysta. Co i się spytać, czy masz się ubrać Tak, jak masz się wieśniak. spytać, czy mam się ubrać dobrze, czy mam się ubrać jak wieśniak, dodać ankietę, dwie opcje. Za 10 minut przekonamy się, co widzowie wybrali. Więc wracam do Was za chwilę. Zapraszam do oglądania. Witam, widzowie z tej strony kamerzysta. Dzisiaj to Wy decydujecie, jak będzie wyglądać dzień Marka. Także pierwsze pytanie do Was, jak Mark ma się ubrać? Czy jak totalny wieśniak, czy po prostu zajebiście? Chyba wiecie, co wybrać. Dobra Marek, proszę telefon z powrotem. Zgadnę to wybrali. Już patrzę. Co? No masz się ubrać jak wieśniak, masz przygotowałem. Ubieraj Ale się. Ale czemu? No bo tak zadecydowali, no ubieraj się. Ponad 80% na to, żebym ubrał się jak wieśniak? No tak, no. Ale to jest hamstwo już. No czemu oni. No ubieraj to no! Ale czemu oni mi muszą na przekór od razu robić? No dobra, dawaj ten, no, nie, dawaj no, telefon ja zadaję im kolejne później, pytanie. No, żeby normalnie głosowali. Co to są za rzeczy w ogóle? No nie no czemu ja mam się ubrać? Jak ja będę wygląda? Przecież dzisiaj chcemy gdzieś wyjść. No i wyjdziemy. No nie, nie chcę tego ubierać. No ubieraj, dobra. Okej, okay, kolejne pytanie do Was. Teraz Wy decydujecie, czy ma jechać rozpadającą się Audi, czy może jednak korwetą. Ja bym go dzisiaj trochę podenerwował, no ale to Wy musicie to zadecydować. Marku, wybrali. Co? Sprawdź. No mu po co Powiesz czy nie? Sprawdź. Chcąc jakieś masakry. No, czego ja sobie mogę oczekiwać? 76% na rozwaloną Audi, 24% na korwetę. To Audi w ogóle jeździ? No, jeździ, jeździ. Jakoś dojedziemy. Teraz gdzie jedziemy? A właśnie, to co? No dochodźmy już do tej Audi, tylko jest tam ogrzewanie i tak dalej. No jest, jest. działa jest. wszystko? No klimat. Klima rozwalone jest w bok. Klima nie działa. Klima nie działa, ale jest przecież zimno. Dobra, jest ogrzewanie? Mm, nie. Jest tylko tam rozwalony bok, nic innego się nie dzieje. No, tu trochę wali zawieszenie, ale damy radę dojechać. Jest ryzyko, ale no cóż, jeździłem kiedyś tym samochodem, także. No, próbujemy jakoś. Wolałbym krwetną, ale no cóż, jakoś przeżyję. Okej, okay, Marek wygląda już jak wieśniak i jedziemy rozpadającym się Audi. Tylko pytanie gdzie? Do Berlina czy nad Polskie Morze? W sumie w Berlinie jest Gucci, a mój worek nie wygląda już dobrze. No i co tam? Gdzie jedziemy? No to zobacz sobie. Cały czas mam sprawdzać, nie możesz mi po prostu mówić. No nad morze jedziemy Marku. No dobra, nad polskie morze, znowu. No no niestety. A druga opcja jaka była? Berlin. Jezu! No znowu! Znowu muszą mi na przekór robić. No ja też chciałem no do Berlina jechać. Cały. No to weź dodaj jeszcze raz, i się spytaj. No nie no dobra. No nie Trup? chcę jechać na morze. No dobra, jedziemy Marek. Daj ją... No jedziemy, no. Albo Berlin, albo morze. No to to jest hamstwo z ich strony, że oni tak robią w ogóle. Dobre, no ja, ja, ja też już? chciałem ja do, do, do Berlina, no dobra no. Masagra. No mi drzwi. Co ty tutaj imprezy robisz, czy co? No czasami. Ale masakra, dobra. Okej, okay, jesteśmy już nad Polskim Morzem, jak możecie zauważyć. I teraz pytanie do was. Czy Marek ma się wykąpać w morzu? Czy jednak darujecie mu? Dobra Marek, zadecydowali, żebyś się umów w morzu. Co? Ale... Jak to? Kto to wymyśla w ogóle? No, Okasz. oni! No, daj mi ten telefon. Jakim cudem? Bo no, ty to wymyśliłeś, czy kto? Kto ci to podesłał? No, ludzie podesłali! Że się wykąpał w morzu? Tak, no. Ale jest 5 stopni, człowieku. No 5 i. pięć stopni! Już mi w tym jest zimno, a ja mam się jeszcze kopać? No, trudno, Marek. No nie, no. No trzymaj się, się to zajechcie. No jest 5 stopni, człowieku. Ty byś się nie wykąpał na moim miejscu. Wykąpałbym się. No możemy zrobić ten film na kamerzystę. Dobrze, I to zrobimy Ja powiem, żebyś się wykąpał. Ale jak się przeziębię. To naprawdę będzie problem. Nie będziecie mieli przez jakiś czas filmów i moglibyście chociaż za to zostawić subskrypcję. Masakra. A długo mam w tej wodzie siedzieć? No nie masz po prostu wejść. Kurde, ale ty mi dałeś gównianą koszulę. Wejść i wyjść, tak? No wejść, no. W sumie to różnicy mi nie będzie robiło. Wejdę, zesram się z bólu i wyjdę. Dobra, to co wchodzić? No chodź. Zostawcie subskrypcję. I jak? Marek głębiej, głębiej, jeszcze chwila. Byłem cały w całym wodzie. Mam to w dupie, byłem cały w całym wodzie. A ręcznik masz na mnie? No nie mam. O Jezu, ale zimno. Byłem cały w całym wodzie, a jest jesteś stopni. O, o kurde. To co kolejne zadanie? Zimno. Nie, ja już nie chcę. spytaj się ich czy kończymy to. Nie wiem, już żadnych głupot. Przeziębie się, do uchami woda wpadła. Okej, okay, Marek wykąpał się już w morzu, w każdym razie teraz musicie zadecydować, gdzie mamy zjeść. Czy w jakiejś budce, czy w ekskluzywnej restauracji. W sumie to moglibyście mu troszeczkę odpuścić, no ale decyzja należy do was. Mi to i tak już żadnej różnicy nie robi, czy to będzie restauracja, czy buda, bo miała być ekskluzywna restauracja, a jest dupa. Tutaj jest biedna restauracja, a tam przede mną jest jakaś biedna buda. Także na co zagłosowali? No i około no tak dupy lata, bo ten sam standard tak naprawdę. No domyślicie, się Marki. No na budę zagłosowali. Do budy idziemy. <laughs> Widzę, że już wiesz na co twoi widzowie głosują. No wiem, to są skończone chamy. 94% osób zagłosowało na to, żebym wykąpał się w morzu, a jest 5 stopni. Ja jeszcze jestem przeziębiony, ucho mi przewiało, woda mi wpadła do ucha, także będę chory. No dobrze. Dzień chyba nie będą mieli film, albo to, to idziemy do budy. Jest... Dobra. Dobra, Marek, to jesz to, czy nie? Wiesz co, w sumie jak teraz na to patrzę, to nie jestem chyba głodny. No zobacz, jak to wygląda obrzydliwie. Jeszcze jak śmierdzi. No nie wiem, nic smakuje. Nic Czujesz... smakuje. Czy to już jesz? No już zjadłem trochę. Jak ty to możesz jeść? No dobre. Spytaj się ich może, czy mogę iść do ekskluzywnej restauracji później. No jak Albo myślisz? spytaj się ich najpierw co mamy robić, a później spytaj się ich, czy mogę iść do restauracji, jak już będę głodny. Ten restaurację bym sobie odpuścił, bo i tak ci nie podobało. No, ale spytaj się, najpierw się spytaj ich, co mamy robić teraz, a później spytaj się, czy możemy iść do ekskluzywnej restauracji. Nie, będziesz no cały dzień głodny. Im, albo to jest, głodny. albo będziesz głodny. No nie zjem tego. Powiedz im, że jestem głodny i spytaj się, czy mogę iść do restauracji. A jak nie, to i tak pójdę. A teraz idę sobie pozwiedzać. jak chcesz to zjeść moje. Okej, okay, daliście takie propozycje. Czy Marek ma jechać w bagażniku, czy jednak na siedzeniu? Decydujcie. Dobra, otwieraj, nawet nie będę sprawdzał. Zagłosowali na bagażnik, nie? Nawet mi ciebie jest szkoda. W sumie nawet dwie minuty nie minęły, ale i tak się załaduje, bo, bo szkoda czasu. Zamykaj. O, masakra. Nie no, nawet mi już jest w tym momencie go szkoda. Bezwzględni jesteście. Marek, jak się siedzi w bagażniku? Otworzyłem sobie tutaj. To nie będzie chyba problem. Jestem w bagażniku, jestem. A jesteś w bagażniku. Powiem ci kamerzysta, że szczerze to już mam wylane, co się stanie tego dnia, bo ten dzień już naprawdę przepisuje na stratę i wiem, że mam dzisiaj jeszcze przez kiedy się kończy? Dzień? Która jest godzina? No Jakoś 16. Dopiero, Marek. 16. No to jeszcze 8 godzin, męki, super. E, no, może zaraz cię odpuścimy, bo już rzeczywiście zaczynają przyginać. Dobra, weźcie spytaj teraz, gdzie jedziemy, albo nie wiem, sam zdecyduj. Dobra, to pojedziemy na plażę i niech Ci jakieś wyzwania dadzą. Super. Na pewno będzie ciekawie. Jedzenie piachu, czy co? No ja zobaczymy, Marek. Dobra. Już? No już jesteśmy na miejscu. I co teraz? Co napisali znowu? Co, co robimy? Po co tutaj przyjechaliśmy? No nie wiem, zaraz się ich zapytać. No zapytajcie, w porządku. Okej, okay, kierujemy się aktualnie w stronę plaży. Ja już umywam od tego ręce, bo przeginacie, rzeczywiście przeginacie. W każdym razie daliście takie propozycje, że mam go zakopać w piasku, albo ma wejść do śmietnika. Wybierajcie. To, co, piasek czy śmietnik? W sumie to to i to. Czemu? Okej, okay, jesteśmy już na plaży, ale w sumie, jak już tu jesteśmy, to mam do Was pytanie: czy zakopać go na tej plaży oprócz tego, że wejdzie do śmietnika, czy już to mu darujecie? No, bo dodałem jeszcze jednego posta. No, chyba cię powaliło. No, co? No jak to? To, co najpierw napisałeś, czy do śmietnika, czy zakopać? a później... No i wybrali śmietnik. No odwrót? Nie. No dobra, śmietnik, to idziemy do śmietnika, tak? No nie, bo jeszcze dodałem jednego posta, że skoro jesteśmy na plaży, to czy nie, czy nie zakopać? No powaliło cię? No czy to no. siebie wyklucza. To nie miało na tym polegać w ogóle. No jak nie no? W momencie przesadziłeś. Co to są w ogóle za zasady? Miało być albo to, albo to, a co to jest? No dobra, no nie to. Nie ma takiego omijania. No ale no już zadecydowany, nie? Nie wiem, czy możemy tak robić, bo coś jest naruszanie zasad, ewidentnie. No dobra, no ale już zadecydowali. dobra, skoro tak bardzo chcesz mi uprzykrzyć życie, no to w porządku, możesz mnie zakopać. Mów gdzie, jak, no co. No tu masz ten miejsce akurat. Oczywiście. Połóż się. Nie ma żadnego problemu, położę się i czekam. Dawaj, dawaj. Fajnie się bawisz? Zajebiście. Trochę mi ciebie szkoda. Tylko po twarzy mi nie. Oj, przepraszam Marek. Ju, już, już, już nie będę. Ty gnoju głupi. No kładźcie. Walź, nie robię tego. Ku... Mówiłem, że już po twarzy nie jest To teraz świetnik Marek. Idziemy. Ja jestem sypać po twarzy. No przepraszam, no tak wyszło. Mam cię walnąć. No tak wyszło Marek, chodź idziemy. Fame MMA3. Wyzywam cię. Za to co zrobiłeś? Dobra, chodź, idziemy. No, dobra Marek, wiesz co robić. Jeszcze się głupio pytasz. I tyle? No nie, druga noga też. Już? Mogę wejść? Nie, to poczekaj. Co? Ja, ja zadam jeszcze widowni jedno... Co, tak stać? No tak, masz stać, bo takie było założenie. Słuchaj, muszę zadać widowni jeszcze jedno pytanie. No dobra, zadawaj. No to poczekaj, odejdę. Na... Zaraz, zaraz wracam, tak? Okej. Okay. My... Okej, okay. przykro mi, ale tak zadecydowaliście. Ona to 80% głosów na to, żebym go zostawił. Na razie Marek. Biegnie tutaj. Szkoda mi go chcieli. Ale to zadecydowaliście o tym. To wy o tym zadecydowaliście. No cóż. Zobaczcie koniecznie poprzednie filmy oraz nie zapomnijcie o subskrypcji. Widzimy się już wkrótce w następnym filmie. Do zobaczenia.